Supermoto to bardzo wąska grupa motocykli dla specyficznych odbiorców. Jak się tym jeździ, dlaczego się to kupuje, co się z tym wiąże. O tym wszystkim mam zamiar powiedzieć w tym materiale, szczególnie, że to jest moje trzecie supermoto. Tego konkretnego K T M-a posiadam już około prawie roku czasu, więc myślę, że to jest idealny moment na taki materiał. I tutaj od razu uprzedzam, nie, to nie jest materiał dla profesjonalistów albo osób, które po prostu żyją, e, z takimi motocyklami na co dzień. Ja też nie jestem mechanikiem, więc nie będziemy wchodzili w szczegóły typowo mechaniczne, typu remont silnika i tak dalej. Tylko to jest materiał dla osób, które zastanawiają się, widzieli już takie motocykle i chcieliby po, po prostu dowiedzieć się, co z czym się je i czy to jest w ogóle warte zachodu. Także zaczynamy. Najpierw trochę historii, czyli jak wyglądała moja droga, życie moje supermoto. Więc tak, to jest mój trzeci supermociak. Pierwszym była Suzuki D R Z czterysta, później był K T M E X C pięćset dwadzieścia pięć i teraz właśnie S M C R sześćset dziewięćdziesiąt. I dla osób, które chcą zacząć przygodę i chcą kupić używany motocykl w rozsądnych pieniądzach, ja wiem, że te pieniądze i tak jakby ceny poszły do góry, ale w rozsądnych pieniądzach, model, który jest uniwersalny i bezawaryjny, nie każdy egzemplarz taki będzie, ale generalnie ten model, jeżeli jest zadbany, to jest Suzuki D R Z czterysta o mocy czterdziestu koni, fabrycznie ma on ma trzydzieści dziewięć koni, z dyszami Dynojeta można z czterdzieści dwa, myślę, zrobić. I D R Z miałem rok w swoim posiadaniu, byłem mega zadowolony, w zasadzie nic się nie psuło, ale tak jak wspomniałem na początku, ja kupiłem motocykl z polskiego salonu, z pełną historią, z niskim przebiegiem, generalnie było bardzo fajnie. Później przyszedł czas na coś mocniejszego, bo mocy było mało, chciałem mieć jej więcej, chciałem pojeździć szybciej. Minęły dwa lata, kupiłem K T M A E X C pięćset dwadzieścia pięć z okolic moich i też motocykl, kiedy kupowałem, był w dobrym stanie i pierwsze miesiące dwa to było po prostu miłość od pierwszego wejrzenia, dużo mocy, ten motocykl latał na gumie jak głupi, od drugiego biegu jak go wbijałeś, do czwartego trzymał cię w pionie, no było super. Do momentu, aż zaczął się psuć. No słuchajcie, dwa tysiące szósty rok albo siódmy ten motocykl to był, więc on miał prawo po jakimś czasie zacząć się psuć. I wtedy była już, y, nie moja wielka miłość do tego motocykla, tylko do mechanika, który musiał go, e, co chwilę naprawiać. I sumą doświadczeń jest właśnie ten K T M. Wiedziałem, że chcę wrócić do K T M-a, ale wiedziałem również, że nie chcę już starego K T M-a, tylko chcę mieć świeży model, który nie będzie specjalnie się psuł. I tak właśnie postawiłem na sześćset dziewięćdziesiąt. O eksploatacji tego motocykla i docieraniu powiem Wam za chwilę. Najpierw ogólnie, czym są supermoto, z czym się to wiąże. Więc Prawie jak cross, prawie jak enduro. Tak można pomyśleć i w zasadzie z tego się wywodzą, ponieważ supermoto wywodzą się z motocykli offroadowych. Nie da się tego oszukać, to jest wpisane w ich D N A, tak miało być. Natomiast czy supermoto różni się czymś od enduro? Wszystkim. W zasadzie wszystkim. Jeżeli postawimy sześćset dziewięćdziesiąt koło enduro, to zobaczcie, że enduro jest jakieś dwadzieścia, no nie no, więcej niż dwadzieścia, trzydzieści centymetrów wyższe. Autentycznie różnica w zawieszeniu jest bardzo duża, silnikowe jest to samo, ale właśnie zawieszenie, układ hamulcowy, opony to są podstawowe różnice między supermoto fabrycznym a właśnie motocyklem enduro. Jak dla mnie, jeżeli chodzi o supermoto, można rozróżnić trzy grupy. Pierwszą, pierwsza grupa to są fabryczne, drogowe supermoto i przedstawicielem jest właśnie nasz K T M. Druga grupa to są supermoto fabryczne, torowe, bez homologacji drogowej, które nigdy takiej homologacji nie uzyskają. One są nastawione typowo na jazdę po torze, na udział w zawodach supermoto. I trzecia grupa to są motocykle offroadowe typu enduro z homologacją przerobione na supermoto. Czym różnią się od siebie te motocykle? Przede wszystkim motocykle offroadowe oraz, y, torowe. Można powiedzieć, że to są motocykle wyczynowe, a ten motocykl jest typowo motocyklem drogowym, więc różnią się przede wszystkim eksploatacją, ponieważ tutaj eksploatację liczymy w kilometrach i serwisujemy jak normalny motocykl drogowy, a motocykle offroadowe i wyczynowe, tutaj eksploatację liczymy w motogodzinach. Motocykle są lekkie, bardzo lekkie. Między tym a offroadowym motocyklem będzie jakieś czterdzieści kilogramów różnicy i sami przyznacie, że to jest naprawdę bardzo dużo, ale przez to wytrzymałość jest mniejsza i częstotliwość serwisowania znacznie, znacznie większa. I liczymy tam właśnie przebiegi w motogodzinach, ale o tym jeszcze za chwilę. Supermoto mają to do siebie, że palą bardzo mało. Ten w ostrym traktowaniu pali cztery siedem. Przy normalnej jeździe, jak go docierałem, to potrafił zejść nawet poniżej czterech litrów, więc one palą niewiele. W dodatku, kiedy dojdzie do jakiejś gleby, to w większości przypadków wszystkie te plastiki, te elementy, kierunkowskazy, nawet tutaj, to wszystko jest stosunkowo tanie. I jest, szczególnie kiedy mamy używane supermoto, to naprawdę wszystkie te elementy są tanie. Wyjątkiem w tym akurat, y, modelu, i to mi się nie podoba, jest fakt, że bak jest tutaj, w tym miejscu, więc jeżeli uszkodzimy bak, to faktycznie będzie drożej, bo bak kosztuje cztery tysiące złotych. Natomiast to i tak jest taniej niż jakbyśmy zrobili glebę na przykład na, e, w pełni zabudowanym motocyklu sportowym, na torze. Jakby różnica, to myślę, że w kosztach remontu takiego motocykla będzie dziesięciokrotna. Więc supermoto są tanie w jeździe, tanie w naprawie, są bardzo proste. W zasadzie, e, supermoto sprzed pięciu, ośmiu lat nie ma żadnej elektroniki. Niektóre nawet nie mają liczników prawdziwych, bo jak są przerabiane z offroadu, to mają jakieś tam liczniki rowerowe. Więc tam jakby wszelkie naprawy, przygody i tak dalej, to jest wszystko tanie. Ale sama eksploatacja takiego motocykla już do tanich nie należą, ponieważ między jazdą na supermoto, między eksploatacją supermoto, a takiego standardowego, czterocylindrowego Japońca jest ogromna, jakby różni się w zasadzie wszystkim. Szczególnie jak mamy takiego, nie wiem, Bandita sześćset pięćdziesiąt, który jest prawie nieśmiertelną jednostką napędową. Tak w wypadku jednego cylindra, ponieważ wszystkie supermoto, prawie wszystkie, bo Aprilia były na dwóch cylindrach, że prawie wszystkie supermoto są jednocylindrowymi jednostkami i tutaj eksploatacja wygląda zupełnie inaczej. Przede wszystkim poza kontrolowaniem wymiany olejów, filtrów, dokręcaniem śrub, bo wibracje mamy, trzeba pamiętać także o remontach silnika. I teraz jak to w zasadzie wygląda? Zaczynamy od docierania. I docieranie to była dla mnie ogromna przygoda, jakby nienawidzę docierania motocykli. Strasznie tego nie lubię. Miałem okazję docierać zarówno swoje motocykle, jak i motocykle testowe. Nie lubię tego robić, ale w przypadku tego motocykla namęczyłem się najwięcej. Dlaczego? Ponieważ serwis, e, z którym się kontaktowałem, bo motocykl do mnie przyjechał na palecie i, i rozmawiałem z serwisem, powiedział mi: Daniel, słuchaj, jak chcesz go dotrzeć tak naprawdę dobrze, bo to jest motocykl dla ciebie, masz się z niego cieszyć, im lepiej go dotrzesz, tym dłuższa będzie jego eksploatacja, to zrób tak. Pierwsze sto kilometrów jest mega istotne, jeździ po dwadzieścia kilometrów i później odpocznij sobie przez pół godziny, niech ten motocykl ostygnie i później znowu te dwadzieścia kilometrów. I tak przez pierwsze sto kilometrów. Ja mówię, no okej, dobra, dlaczego? Bo ponieważ ten silnik po prostu to jest duży singiel, on ma tendencję do grzania się i nie można go przegrzać na tych właśnie pierwszych stu kilometrach. Później też dobrze by było go nie przegrzewać, ale te pierwsze sto kilometrów jest najważniejsze. Więc ja mówię sobie, okej, tak zrobimy, ale ja jestem Daniel, zróbmy to razy dwa, więc przejechałem tak nie sto, a dwieście pięćdziesiąt kilometrów. I teraz wyobrażacie sobie przejeżdżać po dwadzieścia kilometrów, zatrzymywać się na pół godziny i znowu dwadzieścia kilometrów. Ja go docierałem miesiąc. Autentycznie, to jest motocykl, a jeszcze marzec był mega zimny, w marcu go kupiłem. W marcu nie jeździ-, jeździłem, nie wiem, ze dwa razy, później dopiero w kwietniu, kwiecień też był zimny. Ja go docierałem dobry miesiąc. dwieście pięćdziesiąt kilometrów właśnie w taki sposób. Pamiętajmy o jednej rzeczy, nie wolno jeździć na, na jednym biegu. Na przykład pojechać w trasę i jechać cały czas na szóstym biegu. Kiedy docieramy motocykl, niezależnie jaki motocykl, to najważniejsze, żeby on po tych obrotach pochodził. Nie żeby go trzymać na wysokich obrotach, tak nie, ale kiedy już rozgrzejemy ten silnik i uwaga, nie wolno go rozgrzewać na postoju. Podczas docierania najlepiej odpalić go i już po kilku sekundach ruszać, taką dostałem informację, ale ważne, żeby po prostu on miał okazję pojeździć po wszystkich biegach, na różnych obrotach go utrzymywać. Jakby starałem się podczas tej jazdy jeździć na trójce, później czwórce, później piątce, hamować na dwójeczkę i później znowu przyspieszać. Jazda po mieście, jazda po okolicy, ale nie przegrzewać. No męczarnia. Te dwieście pięćdziesiąt kilometrów to dla mnie była mega, mega męczarnia, a później jeszcze trasa do, do Olsztyna, więc tak, to był najbardziej wymagający dla mnie motocykl, jeżeli chodzi o docieranie. I mam nadzieję, że przyszłym właścicielom takich motocykli się to przyda.
bo dotarty jest bardzo ładnie. Jak wygląda dalsza eksploatacja takiego motocykla? W przypadku drogowych supermoto, czyli właśnie takich jak ten K T M, serwis odwiedzamy co dziesięć tysięcy kilometrów według serwisówki i wtedy czeka nas duży przegląd razem z sprawdzeniem luzów zaworowych. To, bo taki przegląd to jest nie tylko wymiana oleju, filtrów i koniec. Jest cała lista, tam ze cztery strony chyba ta lista ma, rzeczy, które trzeba sprawdzić w motocyklu. I taka usługa kosztuje dwa tysiące czterysta złotych A S O. I warto to robić, jeżeli chcemy mieć gwarancję. Natomiast, e, jeżeli eksploatujemy ten motocykl mocniej niż standardowo, to ja zawsze, nieza-, nie, niezależnie od marki, zalecam skrócić ten dystans między serwisem motocykla. I w moim przypadku akurat wynika to z tego, że i tak nie jestem w stanie zrobić rocznie dziesięć tysięcy kilometrów, więc ja będę robił tym motocyklem między cztery a pięć tysięcy kilometrów rocznie. Więc jak wówczas wygląda ta eksploatacja? Wówczas robimy mały serwis i nie jest sprawdzany na przykład luz zaworowy, natomiast wszystkie płyny eksploatacyjne i motocykl nadal będzie sprawdzony i wtedy taka usługa już jest tańsza, kosztuje tysiąc czterysta złotych. Więc ja r-, raz w roku będę robił taki serwis, a co dwa lata ten duży serwis. Tak mniej więcej wyglądają standardowe koszty utrzymania nowego K T M-a. Poza standardowymi przeglądami pamiętajmy o to, żeby dbać generalnie o ten motocykl i co to oznacza dbać, sprawdzać dokręcenia niektórych elementów, e, czy chociażby stanu oleju i płynu chłodniczego, ponieważ wszystkie aktualne silniki, a szczególnie jednocylindrowe, przy ostrzejszym upalaniu lubią sobie trochę tego oleju wypić. W moim przypadku na tysiąc kilometrów zeszło około zero przecinek dwa litra, tyle ubyło podczas jazdy i zauważyłem, że im bardziej upalamy, tym bardziej ten olej schodzi, a przy normalnej jeździe prawie w ogóle nie. Także to jest standardowa cecha tego typu jednostek napędowych. O tym po prostu warto pamiętać we własnym zakresie, bo tego gwarancja nie będzie obejmowała. Teraz tak, jak wyglądają remonty silnika? Bo, znaczy nie wiem, jak wyglądają fizycznie, bo nie otwierałem żadnego z tych silników.
Co to jest za materiał w takim razie?
Teraz, jeżeli chodzi o remonty silnika, bo wspominałem o tym, że one się pojawiają. Generalnie jednocylindrówki, jakiej byśmy nie kupili, to remont silnika w końcu będzie nas czekał. W sensie kogoś będzie czekał. Jeżeli chodzi o sześćset dziewięćdziesiąt, to K T M sam chwali się, że jest to najbardziej dopracowana jednostka drogowa, jaką stworzyli i ponoć najlepsza na rynku. Mi się dobrze jeździ na tym motocyklu i, i lubię tą jednostkę napędową. Pytałem się w serwisie, kiedy mogę spodziewać się remontu. E, pamiętam, że Honda pochwaliła się w C R F-ach czterysta pięćdziesiąt, że wytrzymują te silniki czterdzieści tysięcy kilometrów. Tutaj w wersji Enduro R, która jednak jeździ w trudniejszym terenie niż ja, też czterdzieści tysięcy kilometrów, ale wszystko jest zależne od eksploatacji i podczas zwykłej drogowej eksploatacji mogę liczyć na pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy kilometrów bez remontu. Takie K T M sześćset dziewięćdziesiąt również widziałem na rynku, bo kumpel takiego też ma.
Więc ja przypuszczam, że właśnie między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy kilometrów ten silnik w tym konkretnym egzemplarzu wytrzyma. Ale to też jest zależne przede wszystkim od tego, w jaki sposób jeździcie, bo jeżeli będziecie go upalili tylko na torze, ostro, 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 to może być to znacznie, znacznie mniej. I jeżeli go nie będziecie dbali o ten serwis, czyli zapomnicie o tym oleju, o tym płynie chłodniczym, o trochę pojeździć bez oleju albo ze zbyt małą ilością tego oleju, to też ten interwał może być mniejszy. Natomiast kiedy już dojdzie do tego remontu silnika, to zastanawiałem się, ile to może kosztować i bałem się. Bałem się, że mi powiedzą dwadzieścia tysięcy złotych. Tak źle generalnie, generalnie nie jest, ponieważ koszty remontu sześćset dziewięćdziesiąt są zbliżone do innych, mniejszych, powiedzmy, pojemności silnika i w A S O, czyli w autoryzowanym serwisie, ja się dokładnie tutaj pytałem chłopaków z K T M sklep, kosztuje to osiem około, bo to jest zawsze około, bo za, za, zaczynasz rozbierać motocykl, silnik, wyjdzie może coś jeszcze, a może nie wyjdzie i to może być mniej. Powiedzieli mi, że wyjdzie około osiem tysięcy złotych z widełkami tysiąc, tysiąc parę złotych w jedną lub w drugą stronę. I dokładnie podobne kwoty byśmy musieli zapłacić za remont na przykład E X C pięćset. Nie jest źle, nie? Raz na pięćdziesiąt tysięcy taki remont przy normalnej eksploatacji moim zdaniem nie jest źle. Jak to wygląda w przypadku sprzętów wyczynowych, czyli właśnie przerobionych offroadowych na supermoto? To też jest bardzo ciekawe. Ja nie jestem mechanikiem, ani jakimś autorytetem bardzo dużym, więc się pytałem, zbierałem informacje i
To określenie, nie jestem autorytetem bardzo dużym. Jakim tam jestem, ale...
jakiś tam jestem, trochę motocykli już było, nie? Coś tam wiem. Ale w tej, w tej kwestii pytałem się znajomych, pytałem się mechaników, pytałem się właśnie serwisu, jak to wygląda. I teoretycznie serwisówka mówi, że powinniśmy zaglądać do silnika co sto motogodzin. I to jest tak, że te sto motogodzin na pewno przejeździmy. Niektórzy przejeżdżą sto pięćdziesiąt, niektórzy przejeżdżą dwieście, niektórym przy stu dziesięciu wybuchnie silnik. Więc naprawdę bardzo ciężko określić dokładną ilość, ale te sto motogodzin powiedzmy zawsze, zawsze będzie. I sto motogodzin można przeliczyć na mniej więcej cztery tysiące kilometrów. Więc niektórzy od remontu do remontu na takim supermoto przejadą cztery tysiące kilometrów, a niektórzy przejadą na przykład sześć i pół tysiąca kilometrów. Tutaj wszystko zależy od eksploatacji tego sprzętu i o tym, jak dbamy, i jeszcze od pogody, torów i magii. Ale chodzi o to, że jakby sam serwis mi mówi, że naprawdę nie jesteś w stanie dokładnie określić, nie? Każdy by chciał wiedzieć, nie? Że teraz zrobiłem remont, to proszę, proszę pana, przez dwa lata w ogóle, przez, przez pięć lat w ogóle się pan nie musi interesować. Jeżeli robisz pięćset kilometrów rocznie, to tak, a jeżeli robisz więcej, to nie wiadomo. I to jeszcze jak robisz te pięćset kilometrów, nie? To jest mega, mega ważna rzecz. Bo jak go odpalasz na zimnym, od razu odcina i na torze i w ogóle, nie? To, to nie będzie fajnie, nie?
I teraz ile taki remont kosztuje w przypadku offroadowych supermoto? Ciężko powiedzieć, bo warsztatów jest bardzo dużo, niektórzy robią to we własnym zakresie. Generalnie ja opieram się na cenach A S O, które myślę, że są takie uniwersalne, więc w przypadku remontów A S O cena jest w zasadzie taka sama, czyli około osiem tysięcy złotych. Jest to z hakiem, plus minus tysiąc pięćset złotych, w zależności od tego, w jakim stanie ten silnik i ten motocykl tak naprawdę będzie. Tylko zauważcie, że częściej to będziemy robili, bo na przykład co pięć sześć tysięcy kilometrów, a tutaj co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dlatego ja stwierdziłem, że wybiorę taki złoty środek i może sześćset dziewięćdziesiąt przy offroadowych motocyklach jest taką trochę świnką, taką trochę cięższą świnką, jakieś czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści kilogramów cięższą, ale daje mi to, daje mi dokładnie taki kompromis pomiędzy drogową eksploatacją, taką trochę tańszą drogową eksploatacją tego motocykla, a jednak jazdą supermoto. I mnie to jakby totalnie kupuje. Mamy dużo mocy, jednocześnie mamy łatwość pokonywania tych zakrętów, dużo możliwości zabawy. Ja byłem tym motocyklem na torze Poznań i niczego mi nie brakowało. Owszem, na prostych, e, motocykle, te mocniejsze, dużo mocniejsze motocykle mi odchodziły, ale co z tego, skoro w zakrętach łapałem i czasy miałem takie same jak oni, a nawet często lepsze. Więc dla mnie idealny kompromis, ale supermoto nie jest dla każdego. Jeżeli chcecie jeździć bardzo, bardzo, bardzo dużo, to musicie mieć dwa motocykle, ponieważ supermociaki nie są wygodne, kompletnie nie są wygodne. To jest dobry motocykl do latania po prostu po południu, do wyszalenia się, do zabawy, do jazdy po torze. Jak wygląda zamawianie części, bo to też jest ważna rzecz, i akcesoriów. O akcesoriach powiemy Wam w osobnym materiale albo na Instagramie Wam wrzucę kilka rzeczy, bo e, parę rzeczy doszło tutaj, jak chociażby wydech, e, akcesoria, zabezpieczenia i tak dalej. Dlaczego, co i jak, to właśnie tam opowiem Wam, ale jakby to współgra z zamawianiem części, ponieważ akurat K T M ma to fajnie rozwiązane, ponieważ mamy K T M sklep kropka P L, to jest taki katalog, gdzie po prostu wybieramy sobie po nazwie motocykla, po roczniku, po winie lub po konkretnej części daną rzecz. Mamy fajne rysunki, to wszystko jest porozbijane na numerki i w zasadzie jeżeli coś nam się zepsuło w tym motocyklu, a my jesteśmy w stanie sami sobie to wymienić, to nie dzwoniąc do serwisu, nie jadąc do serwisu, dla mnie to jest wygodne, bo ja do serwisu najbliższego mam dziewięćdziesiąt kilometrów, wchodzę sobie na katalog, zamawiam sobie część, płacę i ona przychodzi do mnie do domu. Więc pod tym względem jest spoko, widzimy dostępność. Oczywiście ceny mamy jak w A S O, bo to jest A S O. Ja od siebie jeszcze dodam, że sześćset dziewięćdziesiąt kupiłem dlatego, że to było dla mnie takie, taka wypadkowa poprzednich dwóch doświadczeń, czyli jeździłem motocyklem offroadowym przerobionym na supermoto, jeździłem motocyklem, e, drogowym supermoto, fabrycznym drogowym supermoto, w przypadku tego była to D R Z.
I jakby podobało mi się bezawaryjność D R Z-y i podobało mi się moc K T M-a i chciałem to połączyć i wyszedł Kapitan Planeta w postaci sześćset dziewięćdziesiąt. Uważam, że to jest bardzo dobry sprzęt, gdzie eksploatacja nie pożre nas tak od razu. Ja nie mówię, że jest tanio, nie? Ale ta eksploatacja nie pożre nas tak od razu, wys-, wyskoczymy ze skarpetek, żadnych oszczędności już nie będziemy mieli i na inny motocykl nas nie będzie kompletnie stać. Nie, po prostu wziąłem drugi etat, więc pod tym względem jest spoko, ale też miałem takie założenie, żeby właśnie kupić jak najbardziej świeży egzemplarz, zadbany. No, w przypadku nowego motocykla to nie ma takich problemów, ale jeżeli kupicie właśnie świeży motocykl ze sprawdzoną historią, to nie będziecie musieli się tego remontu aż tak bardzo bać. Mam nadzieję, że wyjaśniłem trochę elementów i że supermoto Wam się podobają. Kupujcie, jeździcie, bawcie się, bo to są genialne sprzęty. Ja Wam tylko powiem, że jest taki plan, żeby go zrobić trochę w stylu scramblera, bo nie stać mi aktualnie na endurko, a chciałbym trochę polatać po takich terenkach, więc wymienię, wymienię sobie tylko opony i zobaczymy, co się będzie działo. Dam Wam znać w materiałach. A jeżeli interesuje Was jazda tym motocyklem, jak konkretnie się jeździ sześćset dziewięćdziesiątką, to ten film na naszym kanale już znajdziecie. Widzimy się w kolejnych materiałach, dajcie łapkę w górę, komentarz i cześć!